Siemaneczko, z tej strony Matis Gamer, to jest kolejny odcinek ze Świąt z Brawl Stars. Ciekawe, co mamy w sklepie. Dzień dziesiąty, mamy taki, powiedzmy, pin pack, chyba można tak powiedzieć. Odbierzmy sobie. Co jest? No, przepraszam. Aha. Przepraszam, coś się mi stało, nie wiem nawet co. Yy, Odbieramy sobie punkciki mocy. Dzisiaj trochę tego ulepszenia mam. To dobrze, szybciej konto wymaksuję. Czy ja wszystko dzisiaj wykupię? Tak. Chyba mi się jeszcze nie zdarzyło wykupić całego sklepu. No i git. Zeszło mi ponad dwieście pięćdziesiąt monet. Dużo. To tyle z tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go i do jutra, w którym, kiedy będzie kolejny odcinek. Chociaż dzisiaj się pojawi drugi z testowania Edgara. Cześć.